Cześć kochani, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na tapecie będziemy mieć szybki unboxing i konkurs z starter kitem Link's Tunic Edition do Nintendo Switch. Jak wiecie, <clears throat> ja jakiś czas temu do mojego Nintendo kupiłam sobie starter kit z Mario, z którego jestem mega zadowolona i nikomu jego nie oddam. Tak mój Switch wygląda w swoim ubranku. Natomiast specjalnie dla Was kupił, kupiłam w zasadzie dzięki Ultra Games taki oto starter kit i na koniec będzie konkurs, w którym będzie on do zdobycia. Ja postaram się to wszystko rozpakować tak, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, a przy okazji nie zniszczyć opakowania, żeby osoba, która wygra, miała po prostu również przyjemność otrzymania tego w takim oto opakowaniu. W związku z tym zapraszam. W związku z tym e, zaczynamy rozpakowywanie e, naszego zestawiku. Tak jak mówię, będę starała się to wszystko tak wyjąć, e, żeby to wszystko miało ręce i nogi, mm, aby osoba, która wygra, e, po prostu otrzymała kompletny zestaw w pudełku. Tutaj mamy już na start nasze ochronki z Zeldy na Joy-Cony. Standardowo nie będzie widać, jak to wygląda, ale może uda mi się zrobić zdjęcie, żebyście widzieli, jaki jest tutaj e, po prostu wzorek na zbliżeniu. E, ok. Zdejmiemy sobie jedną moją mm, ochronkę na gałkę odpada i założymy tą z Zeldą, żebyście również zobaczyli, jak to wszystko wygląda. Ogólnie ten zestaw Zeldy jest też bardzo, bardzo fajny. Akurat do mojego Nintendo bardziej pasuje ten z czerwonymi. Tak oto wygląda tutaj yy, nasza ochronka na gałkę. Muszę sobie sprawdzić, jak to się nazywa poprawnie, bo pewnie yy, będą wszyscy ze mnie wylewać, że nie wiem, jak właśnie to się nazywa na tą gałkę, ale niestety no nie wiem. I słuchawki, które prezentują się w taki oto sposób. Czyli mamy znowu motyw z Zeldy. Jest to taka sama jakość słuchawek jak przy poprzednim unboxingu, więc tutaj nie będę nic więcej Wam yy, mówić czy pokazywać, bo są to zwykłe słuchawki bez żadnych ochów, echów. Wow, popatrzcie na to. Złoty, złoty, nie wiem, yy, złoty uchwyt do otwierania zamka. Oczywiście wszystko jest z motywem Zeldy. Yy, tak wygląda <clears throat> nasz specjalny futeralik do noszenia. Ale tu widzę chyba jedną różnicę, czy nie? Nie. Okej. Czyli różnica pierwsza jest taka, że ja tutaj mam bardziej taki, no nie wiem jak to określić, plastik. To jest zrobione chyba z metalu, także tak to wygląda. Przód prezentuje się tak. W Mario prezentował się tak, więc mamy porównanie. Um, I otwórzmy i zobaczmy, jak to wygląda w środku, jaka jest kolorystyka. E, oczywiście w środku jest e, nakładka na ekran ochronna, e, a w środku wygląda tak samo. E, rzeknę, że ciut gorzej chyba od mojego, e, ale przecież jest to mm, przez tego samego dostawcę. E, różni się, słuchajcie, takimi szczególikami, a mianowicie yy, ja mam tutaj w środku czerwone, no nie wiem, wykończenia na kartridże, natomiast tutaj są szare. Wydaje mi się, że lepiej wyglądają czerwone. Jak wygląda tutaj sytuacja w środku? Jak mówię, mamy szkło ochronne i mamy również naszą szmatkę. No i tutaj szmatka jest niestety czarna, nie niebieska. Moja jest czerwona ze znaczkiem Mario. Tutaj pewnie będzie znaczek Zeldy. Nie chcę tego otwierać, chociaż może wyjmę i włożę z powrotem. Myślę, że osoba, która wygra, nie będzie mi miała tego za złe. Tak, słuchajcie, jest znaczek. O, jak to pokazać, żeby było widoczne? Z Zeldy. Także to chowam z powrotem do środka. Mnie osobiście jakoś bardziej się podoba ten zestaw z Mario. Um, dużo fajniej wygląda, jakoś taki jest bardziej przyjazny, że tak powiem. Chowam to, chowam również szkło do środka, znaczy nie szkło, tylko przepraszam, folię ochronną. No i w środku to wygląda tak. Jeśli chodzi o materiał, jest taki sam. A tył prezentuje się w taki sposób. W przypadku Mario to wygląda tak. Czyli tu mamy Zeldę, tu mamy Super Mario znaczek. I w zasadzie cały zestaw jest taki sam jak ten, który ja zakupiłam. Zawiera po prostu tyle samo rzeczy. Kochani, jeśli chcecie wygrać ten zestaw, i jesteście posiadaczami Nintendo Switch, bądź może jeszcze nie jesteście posiadaczami, ale planujecie jego zakup już wkrótce, to sprawa jest niezwykle prosta. Wystarczy, że w komentarzu napiszecie, jaki jest wasz ulubiony tytuł od Nintendo i uzasadnicie dlaczego. Najciekawsza od-, najciekawsza odpowiedź zdobywa ten oto zestaw Starter Kit do Nintendo Switch od Zeldy. Yy, także kochani, bardzo serdecznie zapraszam Was do brania udziału w konkursie. Przypominam, wystarczy napisać w komentarzu, jaki jest Wasz ulubiony yy, tytuł od Nintendo i uzasadnić, dlaczego akurat ten, yy, a nie jakiś inny. Yy, konkurs trwa yy, do najbliższej niedzieli, czyli jest to, żeby się nie pomylić, już Wam powiem, muszę sobie sprawdzić w kalendarzu, do dwudziestego pierwszego maja. Konkurs trwa do dwudziestego pierwszego maja. Do zgarnięcia jest ten oto starter kit do Nintendo Switch. Zapraszam!